Witam, dzień dobry na kanale politycznym. Dzisiaj zajmiemy się projektem nowelizacji ustawy o ochronie dla zwierząt. Z jednej strony taka nowelizacja jest potrzebna, ale w formie, jakiej została przedstawiona, jest bardziej szkodliwa niż pożyteczna. Zacznijmy od tego, że w nowelizacji proponuje się zakaz chowu i hodowli zwierząt na futra. No tutaj tyczy lisa pospolitego i polarnego, norki amerykańskiej, tchórza, jenota oraz nutrii. Jedyne zwierzę, jakie będzie można hodować w Polsce w celach futerkowych, będzie królik. Nowelizacja przewiduje wzmożenie uprawnień organizacji społecznych w inicjowaniu i przystępowaniu do postępowań sądowych w właśnie tych hodowlach. No co można powiedzieć na temat tego? No tu jest błąd akurat. No dobrze, w Polsce nie będziemy hodować zwierząt futerkowych. Czyli polskie wszystkie tutaj zakłady krawieckie, które produkują takie ubrania, będą musiały ściągać to z zagranicy. Z zagranicy, gdzie nie wiadomo, jak to się hoduje, nie wiadomo, co się robi z tymi zwierzęciami i w jaki sposób. Tutaj powinniśmy ustalić jakieś normy i też nie jakieś wygórowane, bo koszty nie mogą jakoś drastycznie wzrość hodowli takich zwierząt, ale powinniśmy zwiększyć tam restrykcje, jakie muszą przestrzec tutaj hodowcy, ale nie możemy robić zakazu. Teraz taki krawiec, czy tam szewc będzie musiał ściągnąć na przykład z Ukrainy takie futro. Oczywiście będzie nie <laughs> ściągał jednego futra, tylko cały kontener. Albo będzie trzeba przejść na futra sztuczne. Co znowu nie jest w ogóle ekologiczne, bo takie futra są, wiadomo, plastikowe. No to się mija trochę z celem. Powinniśmy być bardziej ekologiczni, czyli jak już coś, to pochodzenia zwierzęcego powinniśmy i roślinnego, takiego czysto brać rzeczy. A więc tak, co do właśnie zakazu chowu i hodowli zwierząt na futra, tu jesteśmy przeciwni temu, co proponują w nowelizacji, bo powinniśmy tylko wprowadzić jakieś restrykcje co do tego, jak te zwierzęta mają być hodowane. Tutaj w nowelizacji całkowity zakaz trzymania zwierząt domowych na uwięzi. No tutaj z okresem przejściowym do 1 sierpnia, czyli do 1 sierpnia jeszcze można. Oczywiście na uwięzi nie krótszy niż 5 metrów. No i tutaj z jednej strony, no fajnie, nie będziemy tych, no to zazwyczaj, ale tu jest wszystkich zwierząt?
Zwierząt domowych, dobrze, bo tutaj już się bałem, że chodzi też o wszystkie zwierzęta, czyli na przykład krowy na pastwisku nie można tam łańcuchem trzymać, ale to tylko domowych, czyli tego psa powiedzmy nie możemy trzymać na uwięzi. No tak, tylko że niektóre psy są naprawdę groźne, są trzymane na przykład przy wejściu do domu, przy tej uwięzi. No i tak, no wiadomo, on się męczy ten pies na tej uwięzi, ale czy aż tak się bardzo męczy? Bardziej się męczy pies, który jest na dworzu i ma minimum 5 metrów, czyli powiedzmy, że będzie miał 8 metrów, czy będzie zamknięty w pokoju w domu. W 3 metrach kwadratowych pokoju, gdzie jest krzyczany za wszystko, co zrobi. Zeżre kawałek dywanu, to jest nakrzyczane na niego, może są wymierzane jakieś kary. A tutaj pies jest po prostu na uwięzi przed domem, dlatego że ma chronić tego domu, a może jest bardzo niebezpieczną rasą i może właściciele się obawiają, że dałby radę przejść przez ogrodzenie i zaatakować kogoś na ulicy. On jest do ochrony tutaj domu i no tutaj można by się pokusić o wydłużenie tego minimum 5 metrów, ale jesteśmy przeciwni całkowitemu zakazowi. Ale tu też można by zrobić tak, że na przykład zwierzę nie może być na stałe na uwięzi, na przykład musi być spuszczane na powiedzmy tam te 4 godziny dziennie musi być spuszczane z tej uwięzi, a przez resztę czasu na tej uwięzi. Oczywiście można wydłużyć te 5 metrów do powiedzmy 7-8 metrów. Co do trzymania zwierząt w kojcu, to będzie możliwe, ale bardzo kojce będą musiały być ogromne. Ja znam wiele osób, którzy trzyma kojcu tylko czasowo, na przykład w okresach, kiedy przychodzi na przykład gazownik do domu, czy elektrownia, wtedy psa się zamyka w niewielkich kojcach, to są zazwyczaj kojce no 1,5 na 2,5 metra, coś takiego. No i ten pies, no wiadomo, <laughs> nie jest tam za szczęśliwy, no ale on jest tam na określony czas. Powiedzmy, ile ta elektrownia będzie zajmować się? Pół godziny, półtorej godziny? No nawet jakby został zamknięty raz w tygodniu na te 5 godzin, to takiemu psu się krzywda nie stanie, więc nakazanie powiększania tych kojców, no rozumiem, jeżeli pies jest tam cały czas i tutaj ktoś by mógł powiedzieć, ale jak udowodnić komuś, że ten pies nie jest cały czas w tym kojcu? No tutaj jednak by trzeba trochę jednak zaufania do ludzi, że ludzie też myślą, że wiedzą, że temu psu się dzieje nie jest dobrze w takim małym kojcu i będą starali się większy budować, jeżeli taki pies ma większość swojego czasu przebywać w tym kojcu. Ma być ocieplana buda i co najmniej 2 spacery dziennie dla takiego psa. No co tych 2 spacerów dziennie to akurat tutaj popieramy i co do ocieplanej budy też jak najbardziej popieramy.
Tutaj te dwa elementy powinny być, jeżeli jak najbardziej, no jeżeli ktoś tego nie robi, no to chyba jest świadom tego, że psu po prostu w zimę może być zimno. Znaczy też zależy od rasy, bo niektóre rasy tak jakby lepiej sobie radzą z chłodem, a niektóre gorzej. No jednakże ta buda powinna być ocieplana. Co do dwóch spacerów, to też to jest dobry pomysł. Tutaj nie możemy nic zarzucić temu. Obowiązek chipowania psów i dobrowolne kotów. Więc tak, jeżeli już narzucamy obowiązek chipowania, to wszystkiego. Czemu akurat psów, a nie kotów? Ktoś powie, no tak, psy się częściej gubią, bo kot sam sobie wróci. No tak, ale czy <laughs> każdy musi zaczipować psa? To tak jakby każdy człowiek musiał być sobie chip. I nie trzeba nosić dowodu. Każdy tutaj wystawia rękę, tu ma chip w ręku, można go zeskanować i wszystko wiedzieć. No. Tutaj całkowity sprzeciw. Dobrowolne chipowanie tak jak najbardziej, ale na pewno nie obowiązkowe. Niezwłoczne powiadomienie o zaginięciu zwierzęcia. No. Oraz utworzenie tego centralnego rejestru zwierząt oznakowanych. Tu jesteśmy przeciwni. Znaczy nie wiem, z tego co wiem, to takie coś istnieje. Znaczy to nie jest rejestr, ale jeżeli jest system, w którym są wpisane wszystkie zwierzęta zaczipowane. Nie widzę sensu tworzenia takiego rejestru, a jestem nawet przeciwny, bo tam będą dane właścicielów i prawdopodobnie nie będzie miało do tego dostępu tylko, no właśnie, jak będą jeszcze obowiązkowe czipowanie psów, czyli każdy tak naprawdę pracownik takiego punktu, czy tam przychodni dla zwierząt będzie miał do tego dostęp oraz no, władza, tak, jakiś organ, który będzie nad tym czuwał. Co do zaginięcia zwierzęcia, powiadomienia niezwłocznego. Często jest tak, że zwierzęta się odnajdują same, wracają, bądź tak jak ludzie, no dobra, trzeba by zrobić, że jeżeli zwierzę nie wróciło w ciągu 48 godzin, to należy to zgłosić. Oczywiście i tak takie <laughs> osoby to zgłaszają. Znaczy teraz nie ma chyba gdzie tego zgłaszać, tak? Na policji nie wiem, czy coś takiego przyjmują. Nie wiem, gdzie to do tego rejestru trzeba by to zgłaszać. Tworzenie rejestru tylko po to, żeby zgłaszać zaginięcie zwierzęcia? W jakim celu? Przecież to i tak się nie odnajdzie to zwierzę szybciej niż bez tego. Ludzie dają ogłoszenia, szukają tych zwierząt, no i nie widzę sensu niezwłocznego zawiadamiania. W ogóle powiadamiania nie widzę sensu o zaginięciu.
Przejdźmy dalej. Za formę znęcania się nad zwierzętami będzie używanie kolczatek. Jednak literalne wyłączenie wówczas, jeśli używane jest do zmuszenia zwierzęcia do przebywania w nienaturalnej pozycji powodującej zbędny ból, uszkodzenia ciała albo śmierć. No i tutaj jak najbardziej popieramy to. Ale następne. Zakaz będzie montowania na elewacjach budynków urządzeń mogących powodować zranienie lub okaleczenie ptaków, w szczególności kolców i drutów. I tak mamy w miastach plagi, przy parkach zwłaszcza plagi kruków, gołębi, innych ptaków, które <laughs> no, są uznawane jako szkodniki, tak jakby, no, nie da się tego inaczej ująć. Ptaki w miastach są szkodnikami, zwłaszcza takie jak kruki, wrony, gołębie również, no to wszystko wyciąga śmieci ze śmietników, roznosi te śmieci. Po pierwsze, no to nie jest, no to jest szkodnik, a jeszcze jeżeli będą oblegać, tak jak teraz oblegają tak części, gdzie mogą oblegać, tutaj ludzie próbują jakieś mocować te właśnie druty, które mają odstraszać te zwierzęcia, raczej uniemożliwiać im siadanie. No to jest jedyna możliwość walki, bo nie możemy strzelać do takiego ptaka, nie możemy używać głośnej pirotechniki, bo jest zakazana, żeby go odstraszyć. Jedynym sposobem na tak jakby no, odstraszenie tego ptaka jest właśnie mocowanie urządzeń, które uniemożliwiają mu siadanie, więc tutaj jesteśmy całkowicie, całkowicie przeciw temu pomysłowi. To jak najbardziej powinno być dozwolone dalej. Jeszcze nowelizacja porusza definicję psów rasowych oraz kotów rasowych, to omińmy. Tutaj jak najbardziej jesteśmy zwolennikami, że dzieciom nie należy sprzedawać, to musi przyjść osoba tak jak pełnoletnia, która może kupić i dać swojemu dziecku na przykład rybkę, ale dziecko nie powinno samo móc tej rybki kupić. Pokarm jak najbardziej, tak, dla tej rybki, smycz, coś, ale nie powinno kupić tego zwierzęcia. No tak jest nasze stanowisko. Tutaj akurat nie widzimy jakichś bardzo dużych przeszkód, ale nie podoba nam się to. Co do zakazu dodawania tych zwierząt w zestawie, no nie wszystkie serwisy umożliwiają sprzedaż zwierząt, tak? Aukcyjne. Więc każdy wie, że tu głównie chodzi o to zwierzę czasem, a kupuje powiedzmy akwarium, ale chodzi o tą rybkę, bo ona jest rzadka, a ten serwis aukcyjny nie umożliwia sprzedaży tej rybki. No i tutaj no nie jesteśmy zwolennikami tego dodawania, ale też nie jesteśmy przeciwni, więc No nie powinno być takiego zakazu, ale można go przeżyć. No to nie jest bardzo szkodliwe, tak? To może wejść, ale no. Również bezwarunkowy zakaz wystawiania zwierząt z kopiowanymi uszami i ogonami. No i tutaj chyba jesteśmy zwolennikami tego, tak. Tutaj zwolennikami. Co do zakazu kupowania i sprzedaży produktów pochodzących ze zwierząt domowych jesteśmy neutralni, nie będę się wypowiadał na ten temat. Tutaj głosy są podzielone w grupie prowadzącej tej kanał. To jest jedyna rzecz, którą tak naprawdę zostajemy neutralni, nie będziemy się na temat tego wypowiadać. Jeszcze chciałbym powiedzieć o tutaj kto zagłosował za, kto przeciw tej ustawie, bo to dosyć ważne, bo głosowanie już się odbyło, pierwsze głosowanie. Teraz tak, należy poprzeć Konfederację, z których głosowało 10 posłów i 10 było przeciw wprowadzeniu tej ustawy. No jak najbardziej. Tutaj też należy poprzeć posłów od Kukiza z PSL-em, bo tu też duża grupa była przeciw tej ustawie, no i paru posłów PiSu postanowiło też tak zagłosować. Wyróżniamy oczywiście tych wszystkich posłów, jak najbardziej, z tych ugrupowań, gdzie tutaj najbardziej podoba nam się postawa Konfederacji, ale tak jak mówię, niektóre rzeczy w tej ustawie nie są takie złe, a nawet są potrzebne. Ale nie wszystkie. Co do strajku rolników, tak? Bo tutaj strajk rolników właśnie o te zwierzęta futerkowe się pojawił. No jak najbardziej tutaj rolnicy mają rację, no przecież odcina im się możliwość zarobku, tak? Oni żyją z hodowli tych, nie wiem, co tam było, lisów pospolitych. No i teraz zakaz. Duża hodowla lisów jest. Zatrudniają może nawet 50 osób tylko do hodowania tych lisów. Później następne osoby są do ubicia lisów, oskurowania, przetworzenia tych futr, futer na ubranie. Tutaj szewc teraz pracuje. To się dzieje w Polsce. Nie musimy tych futr ściągać z zagranicy. Tylko mamy nasze, polskie, tutaj z polskich hodowli. Teraz chcemy to zalikwidować i będziemy musieli, ten krawiec czy szewc będzie musiał ściągać właśnie futra zagraniczne.
Więc ta ustawa naprawdę o zakazie hodowania zwierząt futerkowych wyłącznie z wyłączeniem królików, które będzie można. W sumie nie wiem trochę, dlaczego akurat króliki można, a innych nie. Nie widzę w tym w ogóle sensu. Jest błędna, no, odbiera Polakom możliwość hodowli, a za granicą tak naprawdę będzie to dalej hodowlane zwierzęta tylko na futra, no bo te zwierzęta nie mają innych potrzeb, znaczy ludzie nie mają potrzeb hodowania tych zwierząt w innych celach. Większość z tych zwierząt nawet są szkodnikami. No i z tym akcentem kończymy ten materiał. Zapraszamy do komentowania i dyskusji na ten temat w komentarzach. Jestem ciekaw, jak chyba wszyscy członkowie tego kanału, jakie opinie wygłaszacie. Możecie pisać propozycje nowych materiałów. Ja wam dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie raczej tego materiału. No, zapraszam do łapkowania materiału oraz jeżeli chcecie być na bieżąco, to byłbym wam wdzięczny, gdybyście zasubskrybowali ten materiał. Dziękuję, cześć.